Dzień dobry. No i przyszła w końcu prawdziwa zima. Spadło dużo śniegu w nocy. Jest czternasty styczeń dzisiaj. E, oczywiście zwierzyna jest na łące, ale zobaczyła mnie przy beli świeżego siana, którą właśnie Kajtuś przykaturlał. Kajtuś przykaturlał belę sam, bo to jest grzeczny pies, tak? No, przykaturlał im belę. Nie jest to łatwe, słuchajcie. Jak się katurla belę, widać tutaj ślad po świeżym śniegu po prostu, po dosyć takim kopnym śniegu, którego po prostu jest naprawdę dosyć dużo. I, i, i kawałek dalej, tam za trocinami były bele. Przykaturlanie jej z pomocą nawet takiego dzielnego bohatera Kajtusia, tak, pomocnika mojego. Jest moim pomocnikiem, bo trzy, dwa inne psy, mam razem trzy psy, dwa inne psy mają to gdzieś, a Kajtek jest zawsze przy mnie i zawsze chętny do gonienia kus a, i, i zaganiania bydła. Kajtuś, prawda? Uśmiechnij się, Kajtek, uśmiechnij się, popatrz, tu do ciebie mówię, popatrz. Kamerujemy Kajtusia. <laughs> Po prostu Kajtek jest, no, po prostu jest cholerny, ma cholerną pasję do, do zwierzyny, do pomocy, do, do po prostu aż się, aż się zdziwiłem, no. Tak, Kajtek, do ciebie mowa. Jest ponad miesiąc, reaguje na imię, wszystko po prostu, całe szkolenie jego odbywa się zgodnie z moją najlepszą wolą. No właśnie, katurlam zwierzynie balota, niestety ręcznie, musiałem odpocząć, dlatego wziąłem kamerę, bo, bo naprawdę jest to ciężkie. Zwierzyna oczywiście cały czas sobie wychodzi, jest na śniegu. Ma tam obory, ale i, i wiaty. To nie jest tak, że jest cały czas na, zupełnie na, na, na zewnątrz, ale po prostu nie chce im się siedzieć w tych obórkach i wcale się nie dziwię, woli, woli, a to jest Kajtuś właśnie, o, to jest Kajtuś, który uwielbia obserwować zwierzynę, uwielbia, jestem po prostu trochę pół, pół dumny z niego, nie chcę go za jakoś tam za, zachwalić, zbyt mocno przechwalić, ale po prostu on to czuje. On czuje pasję, on czuje pasję pomocy, on wie, co ja robię, tak mi się wydaje. I po prostu za każdym razem jest, jak tylko idziemy do zwierzyny, zawołam go, jest do pomocy. A wchodzi i tej zwierzynie nic nie robi, więc po, po prostu jeszcze potrafię go łatwo odwołać, więc, więc nie jest taki zacięty, że tylko po prostu goni, bo goni. Tylko on goni, bo pracuje. Czuje w sobie taką pasję pracy, pomocy.
Wie kiedy, wie, wie kiedy nie. Znaczy czas, no jest gówniarz, zdarza mu się przesadzić, ale... Kajtek, Kajtek, wracaj, tu nie wolno, chodź. Chodź. I jest pozytywnie nastawiony do zwierząt, nie jest wrogo. <laughs> W tej chwili tak właśnie z krowami daje sobie buzi, ale najchętniej złapałby je za ogon i wytarmosił. Nie jest tak źle. Tak, Kajtek, chodź tu, chodź. Chodź kolego, chodź. Ja wiem, to jest zabawowy chłopak, bo ma dopiero sześć miesięcy, siódmy miesiąc chyba, zgubił zęby właśnie, w sensie dostał nowe zęby i... No i, i właśnie zauważyłem, że od tygodnia podnosi nogę do sikania, bo przedtem nawet nogi do... Hej, przestań! Nogi do sikania nie podnosił. I tyle. Dobra, zima przyszła. Zwierzęta grzebią resztkę siana, bo tu jest bale grazing e, prowadzony. Właśnie się zastanawiam, bo wszędzie są te kupy siana. Muszę im tu wkaturlać nową belkę siana i zastanawiam się, gdzie by im tu dać. Co? Już wołacie, ja wiem! Tam jeszcze wygrzebują sobie zwierzątka fajnie. Jest tu trochę tych belek, no trudno, najwyżej będą się pokrywały, bo, bo nie będę je katurlał zbyt daleko. Dam tu, gdzie te gałęzie są po prostu, bo chyba kojarzę, że te gałęzie właśnie były w puste miejsce dawane, żeby się po prostu nie pokrywało siano na sianie. Chodź, Miśko, chodź. A gdzie jest reszta kóz? Kozy! Bo to nie są wszystkie kozy. Gdzieś jeszcze kilka musiało zostać. Tak widzę, że jest ich tu trochę, ale to nie są wszystkie kozy. Wasylek! Cap wczoraj się schował do budy, bo tak trochę go chyba <laughs> przewiało. Prawdziwy, czysty Anglonów w końcu. Nie no, śnieg padał mocno i, i część kóz wyszła, a Wasylek był najedzony i, i się po prostu z kilkoma zaszył e, po prostu, bo wczoraj miały zwierzęta w nocy pancerze na sobie ze śniegu. Tak padało fest. No dobra, e, kończymy. Pozdrawiam. Później chyba jeszcze może coś nagram z obrządku, bo muszę dać e, słomę, wyściółkę nową, bo idzie mróz. E, słomę nawieść e, tam zwierzętom do obórek. No i dam jej wyjątk- dam im wyjątkowo dzisiaj na noc jakiejś paszy treściwej, bo idzie mróz. No i dzisiaj zamknę im obórki, czyli po prostu e, zamknę je, żeby nie wychodziły w nocy. Zobaczymy zresztą, jaka będzie sytuacja. Może dzisiaj nie, ale jutro na pewno, bo to jutro ma być taki silny mróz. A one są oczywiście uparte i znając życie będą spacerować sobie poza obórką. No a poza tym wtedy mają cały czas drzwi otwarte do obórki, a jednak przy minus dwunastu czy piętnastu, nie wiem ile będzie, zobaczymy. Koło minus dziesięciu na pewno będzie po prostu im ciągło.
Zimno. A póki co to ja się zabieram do, do roboty. A, tą beleczkę jeszcze, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, ale powiem wam, ona waży kilkaset kilo i jest, to jest belka, która jest no nie to, że namoknięta, ale po prostu to nie jest suchutka belka, która, która no ma tam odpad po prostu, bo, bo, bo no i, i było na niej kupę śniegu, więc, więc jest cięższa niż taka po prostu ze stodoły. Ale w ogóle to zima jest piękna. A póki co, no to pozdrawiam.